W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, krwią Twoją przenajświętszą oblewam siebie, to co chcę powiedzieć i tych wszystkich, którzy będą tego słuchać. Nie patrz w oczy antychrysta. To zdanie ma dwa wymiary. Ma wymiary tu i teraz, czyli w fazie przygotowania się i również w fazie konkretnej, która przyjdzie po ostrzeżeniu, oświeceniu sumienia, pięćdziesiątnicy, w zależności jak to nazywamy, ale to i tak będzie to samo. I to będzie bardzo konkretna rzecz, którą musimy zrobić. Można by powiedzieć odwrotnie. Patrz w oczy Boga. Ale my tego nie do końca rozumiemy. Co znaczy patrzeć w oczy Boga? Zacznę więc inaczej. To, na co patrzysz, to, czym się karmisz, to może nie zawierać prawdy. To może być manipulacją twoją, manipulowaniem ciebie. Nie jesteś w stanie czasami znaleźć źródeł tego, kto jak mówi. W obecnym czasie można tak zmanipulować świadków, dowody, filmy, wydarzenia, że zwykły człowiek, taki jak ty i ja, nie jesteśmy w stanie ocenić, kto kogo uderzył, kto pierwszy wywołał wojnę, kto był za pokojem. Jest to nie tylko skomplikowana sprawa, że ona zawsze taka była, ale w obecnym czasie trwa wojna medialna. Wojna medialna, która nie jest wojną, której chodzi o prawdę, tylko chodzi o udowodnienie, kto jest lepszy. Generalnie, kto umie lepiej kłamać. A kto jest największym kłamcą? Szatan. No i właśnie, nie patrz w oczy antychrysta. Co by to znaczyło? Mówimy o mediach. Mówimy o tym, na czym oczy ludzkie teraz ty i ja patrzą. To jest przyroda. Tak. To są ludzie. Tak. To są książki, gazety, filmy, telewizja. Pomyśl, na co patrzysz. Ściany, obrazy, na co patrzysz. Policz procentowo, zrób taki rachunek sumienia sobie z tego, na co patrzysz. Jeśli chcesz być bliżej Boga, czyli patrzeć na Boga, to musisz odrzucić wszystko to, co nie jest Bogiem. W psalmach mamy powiedziane, że świat chwali Boga. Stworzenie, przyroda.
A obecnie to, co nie jest przyrodą, nie chwali Boga. Czyli jest manipulowane. To jest pierwsze znaczenie przygotowania się do tego największego wyboru. Ale ten wybór nie jest kiedyś, on już jest teraz. Czyli masz wybierać Boga i nie wpatrywać się w szatana. Dosłownie to, na co patrzysz, to, czego słuchasz, to w ciebie wchodzi. Wchodzi. I wyjąć stamtąd jest bardzo ciężko. To wpływa na twoje emocje, myśli, sposób myślenia, decydowania, wszystko. Zastanów się dobrze, zrób rachunek sumienia. Seriale, wiadomości, tu by można się rozwodzić. Internet również, co przeglądasz. Ile czasu. I druga rzecz. To jest pierwsza, tu i teraz. Druga. Nie patrz w oczy antychrysta. Skoro ma przyjść taki moment, że przyjdzie ostrzeżenie, oświecenie sumień i jak w wielu objawieniach prywatnych jest mowa, że ten okres po oświeceniu sumień będzie trwał 42 dni, 6 tygodni, kiedy będzie jakby czas miłosierdzia, czas nawracania się, czas decydowania, wybierania Boga. Ale później, po tym czasie przyjdzie ucisk. Ucisk to również oznacza odebranie wolnej woli, bo Bóg daje wolność, szatan to jest niewola, to jest zniewolenie. I wówczas nie patrz w oczy antychrysta oznacza, że musisz zrezygnować ze wszystkich środków medialnych. Musisz się odciąć od świata medialnego. Odciąć się od ludzi, którzy wybrali antychrysta, którzy wybrali szatana. I to trzeba zrozumieć. Każdy w ostrzeżeniu dostanie szansę. Czy jest wierzący, czy niewierzący. Czyli dwie rzeczy. Wybieraj już teraz. I o ile teraz jeszcze korzystasz z internetu, korzystasz z telefonu, być może oglądasz coś w telewizji, mam nadzieję, że wybierasz dobry film, że nie jest u ciebie non-stop włączona telewizja, radio i tak dalej. Ale Dobrze jest przebywać w takiej atmosferze już teraz, w której mówi Bóg. A żeby On mówił, to trzeba cały zgiełk i chaos odrzucić. Trzeba wyjść z niego. Nauczyć się ciszy. Nauczyć się słuchać. No i drugie, pamiętaj. Niektórzy już to robią. Wyrzucają telewizor, radio. Ale wtedy po ostrzeżeniu jedno jest pewne. Musisz to zrobić od razu. Wybieraj Boga teraz. Nawracaj się teraz. Słuchaj Boga teraz i patrz w Niego teraz. Nie czekaj. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Amen.